Wiem, wiem, mówiłam, że nie lubię czekolady, ale to po prostu smakuje wyśmienicie. Tylko troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Deser, który będziemy dzisiaj przygotowywać, rozpłynie Wam się po prostu w ustach. Znów coś dla miłośników czekolady. Kilka składników, bardzo szybki, prosty w przygotowaniu. Zapraszam. Oto są składniki, które będziemy potrzebować. Jogurt grecki. Ja tutaj mam takie duże opakowanie 450 gram. Na dwie porcje będę potrzebować około połowę tego opakowania. Następnie ciemna czekolada, gorzka czekolada. Tutaj jest 74%, 100 gram i mam tutaj jeszcze jakieś 50 gram. Tą czekoladę roztopimy w kąpieli wodnej, ale zostawimy troszeczkę do starcia do dekoracji, dosłownie ociupinkę. Następnie około jedną łyżkę, to jest naturalny ekstrakt waniliowy. I będziemy jeszcze potrzebować płatki migdałowe też do dekoracji.
Najpierw rozpuszczoną czekoladę wymieszamy z jogurtem greckim, czyli dodajemy teraz jogurt, mieszamy. Następnie dodajemy jedną łyżkę ekstraktu waniliowego. W dalszym ciągu mieszamy. Teraz na dno, ja tutaj akurat będę robić w szklankach, daję płatki migdałów. Jeśli macie ochotę, możecie nawet przełożyć płatki migdałowe, mus, płatki migdałowe jeszcze raz i tak dalej, i tak dalej. I na samym końcu posypujemy wiórkami czekolady. Oczywiście można tutaj dodać jakąś malinę, wisienkę czy cokolwiek innego, jakiegoś owoca. I tak wygląda nasz gotowy deser.
Pamiętajcie, moje ulubione powiedzenie to sharing is caring, czyli dzielcie się, bo pomimo tego, że jest to zdrowy deser, musimy uważać na ilość. Ja się z Wami żegnam czekoladowo. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!